Dzień dobry. Obejrzyjmy szybko Mini z 2011 roku. Chyba jeden z bardziej seksownych samochodów, jaki ostatnio mieliśmy. Zobaczcie te chromy, zobaczcie te felgi. To wszystko bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Wnętrze w skórze, w porządnej wersji, z nawigacją, z ksenonami i tak dalej. Ale to, co najlepsze w tym samochodzie, to otwierany dach. I to otwierany jak mało kiedy. W dwóch wersjach. Po pierwsze, otwieramy go do tej pozycji. Mamy taki zwykły, odsuwany kawałek dachu. Jeżeli trochę dłużej przytrzymamy dźwignię, to dach zniknie całkowicie, a nam ukaże się styczniowe słońce i kierowca w czapce i szaliku. Pozdrawiamy. Zapraszamy do CarForFriend.